W dzisiejszym filmie porozmawiamy o czymś, co może zainteresować każdego, kto ma kredyt konsumencki. Mowa o sankcji kredytu darmowego, mechanizmie, który pozwala konsumentom na odzyskanie pieniędzy od banku w przypadku, gdy ten naruszy przepisy prawa. Czym jest sankcja kredytu darmowego? Sankcja kredytu darmowego to instrument prawny, który umożliwia konsumentowi spłatę kredytu bez odsetek i innych kosztów, jeśli bank dopuści się naruszenia przepisów ustawy o kredycie konsumenckim. Nie oznacza to, że kredyt jest całkowicie za darmo, ale pozwala na odzyskanie nadpłaconych kwot. Jest to ochrona dla konsumentów, którzy podpisali umowy kredytowe z błędami lub brakami. Kiedy można skorzystać z sankcji? Aby skorzystać z sankcji, umowa kredytowa musi spełniać pewne warunki. Kwota kredytu nie może przekraczać dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych. Umowa musi być zawarta po siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Kredyt musi być nadal spłacany lub został spłacony nie wcześniej niż dwanaście miesięcy przed złożeniem oświadczenia. Raty kredytu powinny być spłacane terminowo. Dopuszczalne są niewielkie opóźnienia, nie przekraczające trzydziestu dni. Kredytobiorcą musi być osoba fizyczna. Kredyt nie może być zabezpieczony hipoteką na nieruchomości. Sankcja nie dotyczy kredytów hipotecznych. Jakie naruszenia uprawniają do sankcji? Bank może naruszyć wiele przepisów. Oto kilka przykładów. Brak formy pisemnej umowy, jeśli jest wymagana. Brak istotnych elementów umowy, jak dane stron umowy, rodzaj kredytu, czas trwania umowy, całkowita kwota kredytu, oprocentowanie, R R S O, zasady i terminy spłaty, informacje o kosztach, skutki braku płatności i prawo do odstąpienia od umowy. Brak informacji o numerze rachunku do spłaty kredytu. Naruszenie maksymalnej wysokości pozaodsetkowych kosztów kredytu, na przykład prowizji, ubezpieczeń, opłat, zaprowadzenie rachunku. Naruszenie przepisów o umowach zawieranych na odległość, błędne obliczenie R R S O. Jak działa sankcja kredytu darmowego? Aby uruchomić, należy złożyć pisemne oświadczenie do banku.
W oświadczeniu trzeba wskazać konkretne naruszenia. Bank może uznać roszczenie i wtedy zwracasz tylko kapitał kredytu, bez odsetek i innych kosztów. Jeśli bank odrzuci roszczenie, sprawę można skierować do sądu. W przypadku uznania sankcji spłata kredytu jest rozłożona na raty, w zależności od wysokości kredytu, do osiemdziesięciu tysięcy złotych na pięć lat, a powyżej na dziesięć lat. Co zrobić, gdy bank odrzuci oświadczenie? Jeśli bank nie uzna roszczenia, można skierować sprawę do sądu. Kluczowe jest profesjonalne przygotowanie pozwu. Warto skorzystać z pomocy prawnika. Proces sądowy może trwać od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy, a nawet dłużej. Sąd może nakazać zwrot nadpłaconych kosztów i ustalić nowy harmonogram spłat. Czy sankcja kredytu darmowego to przełom? Wiele wskazuje na to, że tak. Coraz więcej spraw trafia do sądów, a orzeczenia często są korzystne dla konsumentów. Szacuje się, że około dziewięćdziesiąt procent umów kredytów zawiera uchybienia. Jednak banki bronią się, a sprawy bywają skomplikowane. Sankcja kredytu darmowego to ważne narzędzie ochrony konsumenta. Jeśli podejrzewasz, że twoja umowa kredytowa może być wadliwa, nie bój się walczyć o swoje prawa. Dokładnie przeanalizuj umowę, a w razie wątpliwości skorzystaj z pomocy prawnej. Subskrybujcie kanał po więcej informacji o finansach. Zapraszam na blog Bankowe A B C. Do zobaczenia w kolejnym filmie.